Cześć, z tej strony Malva i witam Ciebie w kolejnym treningu, tym razem poranny stretching, także dzień dobry. <laughs> Cieszę się, że mnie widzisz rano i zaczynamy sobie dzisiaj na stojąco. Także stańmy sobie ze stopami na szerokość bioder, połóż dłonie na biodrach i zaczynamy od kółek biodrami. Spokojne, powolne kółka. Jeszcze siedem, sześć i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i w drugą stronę kółka. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj się po środku, daj ręce za głową, zegnij oba kolana. Wdech, otwieramy klatkę, z wydechem zaokrąglasz plecy i kręg po kręgu schodzimy sobie w dół.
Na dole robisz wdech i kręg po kręgu wracasz w górę.
I znów otwieramy klatkę, przeciągamy się mocno, zaokrąglasz plecy,
kręg po kręgu schodzimy sobie nisko, kolana mogą być zgięte, na dole wdech i kręg po kręgu wracamy.
I jeszcze pięć, wdech
i wydech, zaokrąglasz plecy, schodzimy sobie w dół, na dole wdech i kręg po kręgu wracamy.
I jeszcze cztery.
Na dole wdech i kręg po kręgu wracamy.
Jeszcze trzy.
I spokojny wdech i wydech, wracasz.
I dwa.
Na dole wdech i wracasz.
Ostatni raz wdech i schodzimy sobie w dół.
Zatrzymaj się na dole, połóż dłonie na łokciach, bujasz się z prawej na lewą stronę. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Puść ręce w dół, kręg po kręgu sobie wstajesz.
Daj ręce na biodra, połącz nogi ze sobą i unosimy nogę w górę, jak najwyżej jesteś w stanie. Stąd otwieramy nogę do boku, przenosisz do tyłu i wracasz. Osiem takich kółek. Robimy w Twoim pełnym zakresie ruchu i pamiętaj, że oba biodra są skierowane na wprost. Siedem. I jeszcze sześć. I pięć. I cztery. Trzy.
Ostatnie dwa. I jeszcze raz. Dobra, i zatrzymaj nogę z przodu u góry i robimy dziesięć pulsów. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I od razu przenieś nogę za siebie do tyłu. W ten sposób. Czyli jak miałam prawą nogę z przodu, to prawa noga idzie do tyłu. Zrotuj nogę do wewnątrz. Jak widzisz, ja trochę tak skręcam tę kostkę. Stoimy na przedniej nodze. Prawą rękę wyciągamy w gó-, wyciągamy w górę i przez wydłużenie robimy skłon do boku. Żebra domknięte, czyli nie wywalaj tutaj brzucha do przodu. Domykamy żebra i wracasz, otwierając klatkę. I znowu przez górę sięgamy w dal i wracasz. I sześć, wyciągasz i wracasz. I pięć i wracamy. Jeszcze cztery i trzy. Tu rozciągamy boczną taśmę, dwa i jeden. Zatrzymaj się w tym skłonie, popchnij biodro mocno w bok i teraz lekko otwierasz klatkę i zamykasz. Też osiem powtórzeń. siedem, sześć, pięć, cztery i trzy, dwa i ostatni raz. Super. Wracamy na środek, no i to samo na drugą nogę. Czyli najpierw kółka. Unosimy nogę w górę, do boku i przenosimy do tyłu. Osiem takich kółek. Góra, bok i tył. Siedem, bok i tył. Sześć, pięć, super. Jeszcze tylko cztery. Szerokie koła, biodra są skierowane na wprost. Trzy i dwa. Ostatni raz. Od razu tą nogę, co jest z tyłu, przenosimy do boku. Zrotuj nogę, ciężar ciała jest na tej przedniej nodze. Wyciągasz rękę w górę i przez wydłużenie robimy z siebie takiego banana. Wracamy, otwierając klatkę. I znowu wydłużając, sięgamy w dal i wracasz. I jeszcze sześć i wracasz. Jeszcze pięć i wracasz. I cztery, wypychamy. Wracasz i trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj z boku i otwieramy klatę i zamykamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Wracamy sobie na środek. Stań sto-, sobie znów ze stopami na szerokość biodra, daj ręce do boku i robimy stoliki. Czyli wycofujemy biodra, robimy opad tułowia w dół. Jak widzisz, domknięte żebra, pośladki wyciągasz w stronę sufitu. Wciśnij stopy w podłogę i przez siłę właśnie nóg wstajemy w górę. Czyli ważne, nie robimy tego przez plecy. Piękna falka, nie tym razem. Idziemy sobie właśnie jak do martwego ciągu na siłowni, tylko że biodra są wyżej, chcemy czuć rozciąganie z tyłu ud. Jeszcze osiem, nie bój się tu zginać kolan. Jeszcze siedem, wracasz. I sześć, wracasz. Pięć, mhm. I cztery, trzy, ostatnie dwa powtórzenia. I jeden, zatrzymaj się na dole, puść ręce luźno w dół. I stań sobie teraz szerzej na stopach, stopy skierowane na zewnątrz i przechodzimy do głębokiego przysiadu. Tutaj popchnij kolana za siebie, wydłuż je w kręgosłupie i bujamy się prawo i lewo. Chcesz rozruszać troszkę wewnętrzne uda. Spokojnie tutaj oddychasz, rozluźnij troszkę ramiona. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj się po środku. Lewą rękę połóż na podłodze, prawą rękę wyciągnij w górę. Otwieramy klatkę. Wdech i wydech, wracasz. I druga strona. Wyciągnij drugą rękę w górę i wracasz. Jeszcze osiem. Wracasz. Siedem i sześć, pięć, cztery, trzy. Ostatnie dwa. I jeszcze raz. I teraz wciśnij dłonie mocno w podłogę i prostujemy kolana. Nie musisz tutaj do końca prostować. Do skłonu w przód i wracasz, popychając te kolana za siebie. Tylko sześć powtórzeń. Pięć i cztery i trzy, dwa Ostatni raz. Wracamy do siadu, a z siadu idziemy sobie na podłogę. Wyciągamy nogi przed siebie, szeroko ręce wyciągamy za siebie i przekładamy kolana z pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt na jedną nogę i na drugą. Osiem takich ruchów, żeby troszkę rozruszać biodra. Nasze ciało po śnie jest zawsze bardzo zastane, także polecam robić częściej taki poranny rozruch. Od razu inaczej się czujemy w ciągu dnia. Mhm. Jeszcze trzy powtórzenia. I dwa, jeden. Przechodzimy do pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Lewa noga z przodu, prawa noga jest z boku. Jak widzicie, obie te nogi mam w kącie dziewięćdziesiąt. Połóż dłonie z przodu. Na początku popracuj sobie tylko miednicą. Odwijamy i podwijamy miednicę. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Otwieramy klatkę i schodzimy sobie brzuchem w dół i wracamy przez zaokrąglone plecy, czyli taką falką. Osiem, siedem, schodzisz jeszcze niżej. Sześć i pięć, cztery, trzy i ostatnie dwa. I jeden. Schodzimy sobie w dół. Wydłuż się w kręgosłupie i klatka. Raz nad kolano i raz nad stopę. Raz nad kolano i raz nad stopę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy na środek i spróbuj teraz wycofać nogę, tą, która jest z boku, do tyłu i próbujemy ją unieść do góry pięć razy. W ten sposób. pięć. Jak ona się uniesie o mikromilimetr, też jest ok. cztery. To nie ma być łatwe ćwiczenie. trzy, dwa, jeden i zatrzymujemy nogę u góry. pięć. Wycofaj jeszcze nogę do tyłu. cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść. I połóż sobie lewe przedramię na podłogę, prawą rękę za głowę i teraz otwieramy klatkę, wydech, zamykamy. I tak wiem, że nie można, nie można cofać do przodu, ale jakoś ma, zawsze mam wrażenie, że lepiej to czuć, jak powiem, cofać do tyłu. <laughs> Ja wiem, że się tłumaczę, ale no cóż. Trzy, I jeszcze dwa. I jeszcze raz. Super. I wracamy sobie tułowiem do góry. I jeszcze prawą dłoń kładziemy na przednie kolano. Podciągamy teraz sobie prawą nogę do siebie, czyli tą nogę z boku. I otwieramy nogę w biodrze i wracamy. osiem powtórzeń. siedem i wracasz. sześć i pięć, cztery, trzy, dwa. Mocno pchaj kolano za siebie. jeden. Super. No i przechodzimy na drugą stronę. I robimy to wszystko od początku, czyli zaczynamy sobie od pracy miednicy. Połóż dłonie na, z przodu tej przedniej nogi w pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt i popracuj sobie miednicą. Odwiń i podwiń. Mhm. Dobra, i teraz otwieramy klatkę, schodzimy sobie w dół tułowiem i wracamy przez zaokrąglone plecy. osiem, siedem, sześć i pięć i cztery. Mają to być przyjemne, płynne falki. I trzy, dwa, jeden. Zostajemy na dole, wydłuż się w kręgosłupie, klatka raz nad kolano i raz nad stopę. Raz nad kolano i raz nad stopę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymujemy tułów na dole. Wyciągamy tą nogę z boku jeszcze dalej za siebie i pięć razy unosimy nogę w górę. I lecimy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zatrzymaj nogę u góry na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Odłóż prawe przedramię na podłogę, lewa ręka za głowę. Otwieramy klatę, wdech i wydech, zamykamy. siedem. I wydech, zamykamy. I sześć. I wydech, dół. pięć. I cztery. Trzy. Ostatnie dwa. I jeszcze raz. Super. Wracamy do góry i połóż lewą dłoń na przednim kolanie. Podciągnij sobie z powrotem tą prawą nogę do siebie. Otwieramy nogę w biodrze. Wracamy. osiem. Mocno otwarcie. siedem. sześć.
pięć, cztery, pchaj mocno za siebie, trzy, dwa i jeszcze raz. Dobrze. I teraz przenosimy obie nogi do przodu. Stopy będą na flex. Próbujemy napiąć też przody ud, tak jakbyśmy chcieli właśnie unieść te pięty do góry. I stajemy na wydłużonym kręgosłupie, ręce za siebie, otwieramy klatkę, wdech. Z wydechem zaokrąglasz plecy i czubek głowy kierujesz do kolan.
Kręg po kręgu wracasz
i znów otwierasz klatkę, wdech i zaokrąglasz
plecy, czubek głowy idzie do kolan. I wracasz.
Jeszcze sześć.
I wydech dół.
I jeszcze pięć.
I wydech dół.
Cztery.
To ćwiczenie zwykle jest nieprzyjemne z rana.
Trzy.
Polecam sobie spróbować też wieczorem i zobaczyć, jak ogromna jest zwykle różnica.
Dwa.
Ale polecam jak zwykle
ruszyć właśnie cały kręgosłup z rana.
Jeden. Zatrzymujemy się na dole i tutaj dziesięć pulsów. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, opuść ramiona, sześć, pięć i czubek głowy idzie do kolan, trzy, dwa, jeden i wracasz
do góry. Połóż teraz dłonie z tyłu bioder, stopy na macie i pchając dłońmi w podłogę unosimy biodra w górę, otwieramy klatkę. Tu robimy wdech i wydech, wracasz. Osiem takich ruchów. Chcemy w tym ćwiczeniu otworzyć klatkę piersiową, czyli ważne, nie zapadaj się w barkach, tylko otwierasz i napinasz pośladki. Siedem. Wracasz. I sześć. Wracasz. I pięć. Cztery. Trzy. I dwa. Jeden. Zatrzymaj na pięć sekund, popchnij dłońmi w podłogę, napnij pośladki, wyrośnij mocno. Trzy, dwa, jeden. Opuść biodra, wyciągnij nogi, już mogą być zgięte, spróbuj chwycić stopy
od góry, rozluźnij ramiona, rozluźnij głowę i bujamy się prawo i lewo. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kręg po kręgu.
Wstajemy. Wstajemy do siadu, <laughs> czyli nie zupełnie do góry. Usiądź sobie w wygodnym siadzie. Połóż dłonie na kolana. Rozluźnij zupełnie ramiona. Rozluźnij mięśnie twarzy, możesz zamknąć oczy. I policz sobie pięć bardzo spokojnych oddechów, wydłużając każdy wydech.
Zwróć uwagę, jak się czujesz, co czujesz w swoim ciele. I postaraj się myśleć tylko właśnie o tym oddechu. Stąd otwieramy klatkę, wydłuż się w kręgosłupie, spójrz lekko w górę, wdech. I wydech, zaokrąglamy plecy. I jeszcze jeden wdech. I wydech, zaokrąglamy plecy. Wracamy na środek. Bardzo Tobie dziękuję za dzisiaj. Brawo dla Ciebie. Życzę Ci miłego dnia i jak zwykle zachęcam do zajrzenia w resztę treningów, które mam na dole, do zostawienia komentarza. Bardzo sobie cenię <laughs> Waszą sekcję, moją w sumie sekcję komentarzy. Czytam każdy, reaguję na każdy, także y, możesz napisać, jak się czujesz, y, zasubskrybować kanał, no i znajdziesz mnie też na Instagramie, także zapraszam, tam jest bardzo dużo różnych edukacyjnych treści, także zachęcam. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Cześć!